Cześć, ja jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematem pielęgnacji wieczornej. Za chwilę zobaczycie, jak ja to robię. Mam nadzieję, że podzielicie się ze mną swoją pielęgnacją w komentarzach. Czekam na Wasze odpowiedzi. Zacznijmy od tego, jak ja zmywam makijaż. Mam dla Was do polecenia dwa produkty. Pierwszym produktem jest olejek z Mia. Dla mnie sprawdza się super. Jest to delikatny olejek do demakijażu i oczyszczania. 99,5% składu jest pochodzenia naturalnego i zawiera 0% zbędnych składników. Dla mnie sprawdza się super. Ja Wam go serdecznie polecam. Jest bardzo lekki, bardzo delikatny. Oczywiście nie podrażnia mnie skóry. Ja mam skórę wrażliwą i każde jakieś mechaniczne bardzo tarcie bardzo mi ją podrażnia i po prostu od razu ona reaguje bardzo negatywnie. Dlatego ja mogę z czystym sumieniem Wam go polecić. Ma bardzo łatwy, prosty skład. Nie ma zbędnych składników, jest delikatny dla cery. Zresztą oto jest dowód, nic mi po nim nie wyskakuje, naprawdę jest super delikatny. I już Wam pokazuję, jak go używam. Ja używam go tak, że daję sobie 2-3 pompki na dłoń, najpierw go rozprowadzam między palcami, delikatnie wmasowuję w swoją cerę, dlatego żeby po prostu zbędnie jej też nie obciążać. Wmasowuję. Robię oczywiście delikatny masaż swojej skóry. Następnie lekko zwilżam cerę wodą. Cera jest już zwilżona. Tutaj wchodzi już drugi krok mojej pielęgnacji, czyli jest to pianka do mycia z Nacomi, którą również serdecznie Wam polecam. Oczywiście ja tutaj wyrażam swoje opinie, nie jest to absolutnie żadna reklama, są to produkty w 100% kupione za moje pieniądze i żadna firma nie zapłaciła mi za tą opinię, po prostu ja już stosuję, wydaje mi się, taką pielęgnację już myślę, że ponad rok. A więc jest to po prostu pianka do mycia cery, również delikatna, z Nacomi, sama nazwa w sumie tej firmy wskazuje, że jest ona naturalna. Biodegradowalna i naturalna. To jest dla mnie najważniejsze, ponieważ staram się nie używać jakichś sztucznych substancji do pielęgnacji swojej twarzy, bo wiem, jak bardzo na mnie źle działa. Mam cerę wrażliwą, w stronę suchej i naturalnej. Zależy w sumie, w jakim okresie cyklu również jestem, ponieważ na przykład przed miesiączką, jeśli jestem, to oczywiście moja skóra jest bardziej wrażliwa, bardziej sucha, potrzebuje większego nawilżenia. Tak, jak ja tej pianki używam? Słuchajcie, to jest rzecz dla mnie przy oczyszczaniu mojej twarzy, przy pielęgnacji niezbędna. Zobaczcie, jest to mały silikon z takimi małymi wypustkami.
Dostałam go od jakiejś firmy, przy zakupach po prostu, nie wiem, chyba z Ekobieca albo z kosmetyki z Ameryki. Jak dla mnie po prostu strzał w dziesiątkę, szczerze, nawet nigdy nie sprawdzałam, ile taka rzecz może kosztować, ale dla mnie po prostu super. Nie mam żadnych szczoteczek do oczyszczania twarzy, ale w zupełności takie coś mi wystarczy. I teraz tak, ja używam na swoją cerę dwie pompeczki. Moja skóra jest już nawilżona po używaniu olejku. Ja delikatnie wmasowuję tą piankę. Również delikatnie, cały czas mam to na uwadze, że mam skórę wrażliwą. Nie zapominam o okolicach noska. Tutaj pamiętajcie, mamy najwięcej zanieczyszczeń i zaskórników, dlatego musimy skupić się na tych właśnie miejscach. Kiedy już czuję, że cała pianka jest wprowadzona, można powiedzieć, w moją skórę twarzy, idę to spłukać. Chciałabym Wam powiedzieć również o bardzo dla mnie istotnej rzeczy, że ja swoją twarz wycieram jednorazowymi ręczniczkami kuchennymi. Nie ze względu tego, że nie wiem, podrażnia mnie ręcznik czy cokolwiek, tylko chodzi tutaj o bakterie. Ja wiem, że niektórzy używają ręczniczków specjalnie, po prostu jeden ręczniczek i jest on tylko do twarzy, ale ja wybieram po prostu jednorazowe ręczniczki, dlatego że przez cały dzień zbierają nam się różne bakterie i mimo tego, że my myjemy swoją cerę, mimo tego, że mamy makijaż, są na tej cerze bakterie. I mimo, że ona jest umyta, ale resztki tych bakterii i niektóre bakterie dalej zostają nam na twarzy. I dlatego ja wolę użyć ręczniczka jednorazowego, niż po prostu te bakterie na swojej cerze. Jak korzystam z tego jednorazowego ręczniczka, zauważyłam po prostu, że mam mniej wyprysków i delikatnie przykładam po prostu ten ręczniczek. Absolutnie nie pocieram swojej skóry. I przechodzimy do kolejnego kroku. Kolejnym krokiem mojej pielęgnacji są maseczki. Każdego dnia ja ich nie robię, ale teraz zrobię to z Wami. Maseczki robię co najmniej raz w tygodniu. Zobaczcie, że ta maseczka jest bardzo, ale to bardzo nasączona. Ja w ogóle lubię maseczki z tej firmy. Oczywiście maseczek używam różnych, nie tylko takich. I chodzi tu po prostu o to, w jakim czasie jest moja skóra. Czy ona potrzebuje nawilżenia, czy blasku. W zależności od tego, czego ona potrzebuje, takich używam.
Pamiętajcie, żeby tutaj dojechać. Widzimy się za kilka minut, kiedy maseczka już będzie do ściągnięcia. Nie zapomnijcie również, że w tych maseczkach zostaje bardzo dużo tego płynu z tej maseczki, który możecie wykorzystać na przykład na szyję, tak jak robię to do ściągnięcia.
Dobrze, maseczka jest już
Siedziałam w niej ponad 40 minut. Nie ściągam tutaj nadmiaru tego płynu. Kolejnym etapem mojej wieczornej pielęgnacji jest peeling ust. Zobaczcie, ja używam takiego. Oczywiście wszystkie produkty macie napisane na dole w opisie. Używam go dosłownie troszeczkę i wmasowuję. Kiedy już skończę, wycieram chusteczką nawilżającą, bardzo delikatnie. Kolejnym krokiem mojej pielęgnacji jest używanie toniku. Słuchajcie, jest to moja ulubiona firma. Uwielbiam te toniki i polecam tak naprawdę każdy rodzaj. Ja używam tego jasnego zielonego i tego ciemnego na zmianę i dla mnie oba są super. Jest to tonik zwężający pory, co dla mnie ma niesamowicie ważne znaczenie, ponieważ tutaj w okolicy strefy T i w okolicy nosa bardzo mam rozszerzone pory i dla mnie ten tonik ma bardzo świetne działanie i jak najbardziej go polecam. Używam dosłownie kilka pompek. Oczywiście dla naszej cery również jest bardzo ważne nawodnienie, dlatego pamiętajcie, aby przyjmować bardzo dużą ilość płynów, co najmniej 2,5 litra dziennie. A Wasza skóra na pewno się Wam odwdzięczy. Jak tonik przeschnie, kolejnym etapem mojej pielęgnacji wieczornej jest używanie serum. Ja akurat używam tego. Jest nawilżająco nawadniający i do mojej skóry super się sprawdza. Ma bardzo wygodną pipetę, która pozwala nam nabrać odpowiednią ilość płynu. Dwie pompki zupełnie wystarczy. Delikatnie wmasowuję w swoją cerę, nie zapominając oczywiście o szyi. Wykonuję lekki masaż swojej skóry, bardzo delikatnie.
Również używam takiego serum pod oczy z witaminą C. Zauważyłam, że mam mniejsze cienie dzięki niemu. Dosłownie dwie malutkie kropelki. Delikatnie wklepuję. Kiedy już sera są wchłonięte, używam kolejnego kroku, którym jest krem pod oczy z Nacomi. Oczywiście jest to moja ulubiona firma z tego względu, że w większości są to kosmetyki naturalne. Używam bardzo małej ilości, tak mniej więcej na każde oko przypada krem wielkości ziarnka ryżu. Zobaczcie, tyle wystarczy pod jedno oko. Wykonuję lekki masaż. Przedostatnim krokiem mojej pielęgnacji wieczornej jest oczywiście krem. Staram się używać jak najbardziej nawilżających kremów, bo uważam, że w nocy najbardziej nam się kosmetyki wchłaniają w skórę, z tego też względu, że nigdzie się nie poruszamy, leżymy w jednym miejscu, przynajmniej ja staram się nawet twarzą nie dotykać poduszki, dlatego uważam, że krem powinien być bardzo treściwy. Zobaczcie, ma taką fajną konsystencję i wcale go nie trzeba dużo użyć. Nie zapominajmy o szyi. Ostatnim krokiem pielęgnacji są tak naprawdę dwa produkty zamiennie, zależy tak naprawdę, czego usta moje potrzebują. Oczywiście są to, tak jak już wcześniej wspomniałam, produkty do ust. Pierwszym produktem jest maść arnikowa. Jak wiecie już z poprzednich filmików, mam powiększane usta i to jest zalecenie od mojej kosmetyczki po prostu, żeby używać tej maści, ponieważ bardzo nawilża i ma oczywiście witaminy, które przyspieszają procesy gojenia i dzięki temu również nasze usta się nie przesuszają. Ale również uwielbiam, słuchajcie, produkt z Ziai. Jest to lanolina do ust i ja jej bardzo lubię używać również w dzień, ponieważ usta bardzo wyglądają na soczyste, zdrowe, niespierzchnięte i również lanolina zapobiega przysuszaniu się ust. Również ten produkt serdecznie Wam polecam. Dzisiaj właśnie użyjemy lanoliny do ust.
I tak, to już koniec. Właśnie to jest moja pielęgnacja. Mam nadzieję, że Wasza pielęgnacja również się składa z tylu etapów. Podzielcie się ze mną w komentarzu, czy chociaż jeden produkt używacie taki jak ja. Nie zapomnijcie zostawić mi obserwacji, kciuka w górę i nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka, aby mnie wspierać w tym, co robię. Mam nadzieję, że do następnego filmika. Pozdrawiam Was, cześć!